Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, jaki on jest? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Królowa Buław. Dołożę kartę do Królowej Buław. Sąd ostateczny. Co wychodzi naprzeciw? Król mieczy. Dołożę kartę. Sześć monet. Dołożę kartę. Dwójka buław. Wynik, odpowiedź, rada. Umiarkowanie. Dołożę kartę. Dwójka kielichów. Na spodzie talii jest karta mag i to może być tło czytania. No to jest wykorzystanie. Mag pokazuje mężczyznę, który jest przekonany o swojej zajebistości. Czyli pan niedojrzały emocjonalnie, dużo dziecko. Wstyd jak beret. Sedno, królowa buław i sąd ostateczny. Karma. Pojawił się partner karmiczny, z którym należy odrobić lekcję karmiczną. Czegoś trzeba się nauczyć. Niedojrzały mężczyzna nie jest wzorem do naśladowania. Nie jest żadnym autorytetem, a za takiego się uważa. Mieć takiego mężczyznę to obciach na dużą skalę. Co wychodzi naprzeciw? Król mieczy, szóstka monet i dwójka buław. Niedojrzały mężczyzna nie potrafi podjąć decyzji. Chłopie, do związku trzeba być przygotowanym. Często mężczyźni, przeważnie ci niedojrzali, szukają kobiety, aby jemu posprzątała, ugotowała, poprasowała i za coś zapłaciła i tym podobnie. I poszła z nim do łóżka. Natomiast dojrzały mężczyzna chce być z kobietą, z którą chce robić coś wspólnego. On nie chce, aby ganiała za mopem po domu. Szuka na to rozwiązania lub wspólnie zajmuje się porządkami. I nie trzeba jemu mówić, że trzeba posprzątać. Natomiast niedojrzały facet czeka i liczy nadrapane, aż ona za niego to zrobi.
Wynik, odpowiedź, rada, umiarkowanie i dwójka kielichów. Trzeba stać się dojrzałym mężczyzną. Trzeba pracować nad sobą, aby stać się dojrzałym mężczyzną. Pokazał się mężczyzna, choć trudno go nazwać mężczyzną, który jest samotnym dziwakiem, który ma w sobie dużo lęków i tajemnic. Albo weszłaś w związek z dziwakiem, który ma w sobie lęki i tajemnice, który nie ma w sobie umiaru, skromności i pokory. Nie powinnoś uzależniać swojego szczęścia od mężczyzny, czy od tego, że jesteś w związku. Brakuje ci głębszego zrozumienia siebie. Miłość zaczyna się od głębokiej samotności. I proszę o tym pamiętać. Po pierwsze miłość, po drugie miłość, po trzecie miłość. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.